No i pytanie, które mi się zawsze nasuwało, wykonując neuromodulację, było takie, czy my możemy coś zrobić z programowaniem, tym bardziej, że ten programator, który jest w tej chwili dostępny w Interstimie, jest zdecydowanie bardziej przyjazny, no bo to jest interfejs funkcjonujący na poziomie smartfonu. Jak Państwo widzicie, tak wygląda stymulacja, to o czym mówił Tomek, monopolarna. Tutaj mamy to pole obejmowane stymulacją dosyć duże. Tak wygląda stymulacja bipolarna. My wiemy o tym, że elektroda przylega do nerwów, natomiast nie wchodzi w ten nerw, więc cały obszar, i to nie tylko jeden korzeń nerwowy, ale cały obszar również drobnych, również niezmielinizowanych włókien nerwowych jest tą neuromodulacją objęty. I proszę spojrzeć, to są możliwości, które, nie wszystkie, ale najczęstsze możliwości, które możemy zaproponować pacjentowi. To jest oczywista oczywistość. Przy konfiguracji monopolarnej możemy sobie wybrać odpowiednią elektrodę. To jest przy neuromodulacji bipolarnej, ale my oczywiście jeszcze możemy tutaj dołożyć sobie elektrody ujemne i to też niesie pewne uwarunkowania, jeżeli chodzi o zagęszczenie tych impulsów elektrycznych.